Bardzo często i w tej chwili bardzo dużym poruszeniem to jest właśnie to, że zmieniły się programy lekowe. Jeżeli chodzi o takie pytania i rzeczy, które są ważne dla pacjentów, to chcą się leczyć i to jest bardzo dobra zmiana, ale zastanawiają się, jakim lekiem. Często dostają do dyspozycji kilka, kilka leków i myślę, że taką rzeczą, która by im ułatwiła podjęcie tej decyzji, to jest właśnie to, że mieliby dobry dostęp, odpowiedni dostęp do wiedzy, bo takie czynne branie udziału w wyborze swojego własnego leczenia, a nie tylko i wyłącznie jakby branie, co, co się dostaje, to biorę, naprawdę bardzo dobrze wpływa zarówno na stan taki psychofizyczny tego pacjenta, ale też na to, że później to leczenie kontynuuje, jest przekonany o tym, że warto się leczyć, że on faktycznie ma wpływ na to, jak to jego leczenie przebiega. No myślę, że też bardzo ważne jest to, żeby każda osoba miała możliwość monitorowania swojej choroby. Wiadomo, że ze specjalistami, z lekarzami widujemy się dość rzadko, natomiast taka samoobserwacja, jakieś narzędzia do samoobserwacji, które będą później brane pod uwagę, też w kontekście tego, czy właśnie leczenie jest skuteczne, nieskuteczne, byłoby bardzo, bardzo przydatne. Jeżeli chodzi o to, co faktycznie naprawdę z mojej takiej praktyki też zawodowej pomaga pacjentom dłużej zachować sprawność, widać, że ta ich jakość życia z chorobą jest większa, to na pewno no jest to po pierwsze jakaś tam sprężystość psychiczna, ale zasoby też, które mają. Czyli jeżeli mają wsparcie rodziny, jeżeli mają pracodawcę, który rozumie y, chociaż trochę specyfikę tej choroby, jeżeli y, mają grupę znajomych, która też to w jakiś sposób rozumie, naprawdę jest im dużo, dużo łatwiej prowadzić takie normalne, aktywne życie. No na pewno to, co bardzo ułatwia, to są też w jakiś sposób możliwości finansowe, ponieważ dostęp wtedy mają większy do chociażby fizjoterapii, rehabilitacji, ale nie jest to też czynnik konieczny, ponieważ w ogóle taka sprężystość i chęć życia z tą chorobą w sposób aktywny, nie rezygnowania z wielu rzeczy sprawia, że te osoby po prostu chcą działać, chcą na przykład zaczynać, no, zaczynać uczyć się nowych rzeczy, co wpływa dobrze na ich funkcje poznawcze. Chcą na przykład, podejmują próby jakiegoś nowych rodzajów sportów, aktywności fizycznej, co też bardzo dobrze wpływa na ich funkcje motoryczne. Dlatego ja zawsze bardzo mocno też podkreślam, że fajne jest to, żeby z tym S M-em po prostu żyć, a nie tylko się ciągle rehabilitować i leczyć, czyli na co dzień, w codziennym życiu robić te rzeczy, które mogą faktycznie wesprzeć. I te osoby, które to wprowadzają, które też właśnie czują, że mają wpływ na przebieg tej choroby, no faktycznie reagują lepiej.
Czy osoba z S M-em to jest pacjent, chory, czy przede wszystkim człowiek? No wiadomo, że przede wszystkim jest człowiekiem, aczkolwiek gdzieś ta choroba jednak w jego życiu jest obecna. E, pacjentem również bywa, czasami rzadziej, czasami częściej, w zależności od tego, jak często musi korzystać z różnego rodzaju opieki. Natomiast przede wszystkim najważniejsze jest to, że jest to pojedyncza osoba, bo my bardzo często też jakby odnosząc się nawet tutaj w tych, na konferencji, tak, mówimy o ludziach ze stwardnieniem rozsianym. Ja zawsze mówię, że właściwie to nie ma czegoś takiego jak ludzie ze stwardnieniem rozsianym, bo jest każda pojedyncza osoba, która ma stwardnienie rozsiane i jakiś tam indywidualny swój przebieg tej choroby, i predyspozycje i zasoby. I to jest najważniejsze, żeby patrzeć na siebie jako na osobę, która dodatkowo w bonusie dostała stwardnienie rozsiane i musi w jakiś sposób nim zarządzać i patrzeć na to swoje indywidualne, to co jemu służy, to co jest dla niego dobre, to w jaki sposób siebie może wesprzeć.